Jak wyglądają oświadczyny homoseksualne?
Tak samo jak oświadczyny heteroseksualne.
Przepraszam, ale poczekaj.
Kupiłem pierścionek. Czy już się oświadczałeś kiedyś?
Hetero czy homo?
Hetero.
Nie.
Nie? Nie?
Nie.
A, no to ja ci opowiem. Moim zdaniem jest tak samo, naprawdę.
No to prawie, jak to było?
Tak.
Kupiłeś pierścionek?
Kupiłem pierścionek, moi przyjaciele mi pomagali, rodzina Maksima mi pomagała.
Finansowo ci pomagali?
Pomagali mi, by wybrać. Ja ciężko pracowałem, dlatego że wiedziałem, że Maksim chce piękny pierścionek, który niestety troszeczkę kosztował, więc ciężko bardzo pracowałem.
Okej. Ale to był pierścionek, w sensie kamień?
Nie, kamień nie, dlatego że ciężko bardzo znaleźć kamień dla mężczyzny. Znalazłem bardzo piękną taką potrójną obrączkę. No i co? No i kupiłem. Zarezerwowałem piękny stolik w pięknej restauracji z XVIII wieku.
<laughs> Nie było nowszych?
Po czym wyciągnąłem pierścionek i drżący, byliśmy we dwójkę.
Byliście we dwójkę?
Tak, znaczy byli ludzie wokół, oczywiście nie, jakby zapomniałem o tym, że zapewne będą jacyś ludzie, więc tak się zestresowałem. No i co? I drżącym głosem zapytałem go, czy chce być moim mężem.
Płakać mi się chce, wam też? Mężem!
Mhm.
A kto będzie żoną?
No nie będzie żony.
Czy jak będziecie się mówili mężu, mężu?
Tak. Albo Michał i Maksim też tak można.
I co? I Michał i klęknąłeś?
Nie. Prawie. Powiem ci, że przez chwilę w ogóle przeszło mi to na myśl.
A co, ukłoniłeś się, powiedziałeś cześć?
Nie, wiesz co, troszeczkę mnie ci ludzie zestresowali, bo to...
O Boże, zepsułeś najważniejszy moment swojego życia.
Nie, i wiesz co, ale powiem ci, że tak mi się łapy trzęsły, że po prostu stwierdziłem, że jeżeli uklęknę, to już nie wstanę, że mi stawy po prostu, wiesz, pękną, nie? Dlatego tak troszeczkę się do niego, tak wiesz, troszeczkę, żeby jakby to było jednak bardziej kameralne, otworzyłem taką drżącą ręką to pudełeczko czerwone.
Aha, aha.
No jak w filmie, no Hollywood, no.
Gdzie w Hollywood są mężczyźni i kobiety?
Oj, kochany, nie.
Nie wiem, jakie ty filmy oglądasz. Ja tam...
<laughs> I powiedział tak.
No dobrze, ale pytałeś rodziców pana młodego?
Mama mi pomagała w wyborze pierścionka, także jakby już taką aprobację miałem, tak? Ona mi podała rozmiar, dlatego że nie znałem rozmiaru jego palca.
No, a tata co? Okej.
Więc potrzebowałem jakby takiej konspiracji, jakiejś koalicji w rodzinie, a jego rodzina mnie uwielbia i ja ich też uwielbiam, dlatego było to jakby łatwą sprawą.
Mhm. Ale nie byli zawiedzeni, że masz brodę?
Nie.
Że jesteś mężczyzną?
<laughs> Nie mają z tym, to oczywiście nie mają z tym żadnego problemu.
Nie, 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 nie. Czy oni wiedzą, że ich syn jest gejem? Oni wiedzą, no. Okej.
Jeździmy z mamą na wakacje, często do nich jeździmy na weekendy.
Ale wy jesteście po prostu zboczeni w każdym formacie, no.
<laughs> Nawet ta mama jest zboczona ostatecznie, że się to godzi na to wszystko, nie?
Jedziesz z teściową, leżysz na plaży, smarujesz swojego chłopaka, ona wam bije brawo?
<laughs>
To jest zboczenie.
Słuchaj, no a czy ty przy twojej teściowej, no właśnie, no.
Nic. Nic przy teściowej, nic.
Oczywiście trzeba zachować pewnego rodzaju fason, jakby są rzeczy, które przy niej nie zrobię, ale natomiast chwycić go za rękę bądź jakby jeździć razem na wakacje, nie ma żadnego w tym problemu.
Okej.